Cześć! Dzisiaj chciałem Ci powiedzieć o tym, jakie są trzy zachowania, które powinieneś jak najszybciej wyeliminować ze swojego życia, jeżeli chcesz osiągnąć sukces. Nazywam się Jan Gajos i jeśli podoba Ci się ten temat, zachęcam Cię do obejrzenia całego materiału. Każdy z nas ma różnego rodzaju zachowania, każdy z nas ma różnego rodzaju strategie, które staramy się prowadzić w swoim życiu, które kierują nas, które pomagają nam odnaleźć się w środowisku, które pomagają nam podjąć decyzje, pomagają nam w pewien sposób komunikować się z innymi ludźmi. To zresztą doskonale widać, jak ważny jest wpływ wychowania na to, jak potem się zachowujemy, bo ja podróżując po świecie i pewnie jeżeli Ty też byłeś w kilku przynajmniej krajach, zauważyłeś, że ludzie mają niuanse, niuanse, którymi się różnią, niuanse odnośnie zachowania, odnośnie relacji damsko-męskich, odnośnie podpisywania umowy, czy wiele, wielu innych rzeczy. To czasami są mniejsze, czasami są większe rzeczy, ale są całkowicie inne w zależności od szerokości geograficznej, w zależności od tego, a gdzie się znajdujemy i jak zostaliśmy wychowani. I często właśnie takie kwestie związane z wychowaniem, takie strategie, które gdzieś tam kiedyś w nas tkwiły, później przenoszą się na dorosłe życie i troszeczkę nas blokują. Blokują nas przed podejmowaniem działań, podejmowaniem akcji, które w znaczący sposób mogą nam pomóc odkryć naszą pełnię potencjału, zacząć a, żyć według własnych planów, zacząć żyć według własnych marzeń, zacząć się po prostu w życiu realizować i się z tego życia cieszyć. Tak jak ja dzisiaj jestem po prostu zadowolony, mogąc przekazywać Ci tą wiedzę z rajskiej wyspy. A, Korzystam ze słońca, korzystam z pięknej pogody. Za chwilę, jak tylko skończę nagrywać dla Ciebie ten materiał, tam o za mną widzisz morze, mam zamiar przebiec się i przynajmniej godzinkę, dwie popływać, bo uwielbiam tą ciepłą e, wodę, m, którą można spotkać na wyspie Phuket. Jest to dla mnie maksymalnie relaksujące, ale to też dlatego, że nie dałem się, nie dałem się pewnym schematom zachowań, które nam są wtłaczane do głowy, które wokół nas funkcjonują, a które nie do końca się sprawdzają i nie do końca dają nam te rezultaty, na których nam zależy. Pierwszy z nich, najdziwniejszy, który do tej pory ja y, mi próbowano wtłoczyć, a który wiem, że w dalszym ciągu funkcjonuje bardzo szeroko w społeczeństwie. Co sobie ludzie pomyślą? Czyli boisz się podjąć jakiegoś zachowania w obawie przed tym, jak zostaniesz odebrany przez innych ludzi. Zastanawiasz się nie nad tym, jak to wpłynie na twoje życie, ale jak inni będą to postrzegać. Otóż zrozum jedną rzecz. Większość ludzi zazwyczaj skupia się na krańcu własnego nosa i to ich najbardziej interesuje. A poza tym, co cię to obchodzi, co inni ludzie sobie pomyślą? Ludzie zawsze myślą różne rzeczy, często są zazdrośni, często mówią różne rzeczy tylko po to, żeby samemu się poczuć lepiej, żeby ukryć własne kompleksy. Jak dobre myślenie innych ludzi o tobie wpłynie na jakość twojego życia? Zawsze znajdziesz wrogów, zawsze znajdziesz hejterów, choćbyś był najlepszy, choćbyś starał się wszystkim pomóc, zawsze znajdzie ktoś, kto cię pos- posądzi o oszustwo, zawsze znajdzie się ktoś, kto cię posądzi o nieczyste intencje, o kradzież, o jakiekolwiek inne niefajne zachowania. Jeżeli będziesz chciał dogodzić wszystkim za wszelką cenę przez cały czas swojego życia, to to jest najkrótsza droga do po prostu tego, abyś zwariował, abyś miał dość, zamknął się i stał się całkowitym socjopatą, odciętym od całości społeczeństwa. Zamiast tego, zamiast takiego podejścia na zasadzie, a, że muszę dogodzić wszystkim, jest parę osób. Każdy z nas ma paru przyjaciół, część członków rodziny, których, z których zdaniem się możemy liczyć, to na nich się skup, a nie na innych ludziach. Pomyśl zresztą, kto ostatni raz do ciebie zadzwonił całkowicie szczerze z zapytaniem, co u ciebie, nie chcąc nic więcej i później się rozłączył.
No właśnie. Mało kto, bo zazwyczaj ludzie są skupieni na własnych sprawach, własnych problemach, własnych oczekiwaniach i własnych marzeniach. Więc ja nie mówię, żebyś był totalnym egoistą, ale przestań do cholery jasnej zawsze i wszędzie skupiać się na tym, co mają do pomyślenia inni ludzie. Czy jeżeli zrobię taki krok, to czy to się innym spodoba, a co to kogo obchodzi? Rodzimy się, umieramy samotnie. Nad tym się skup, na tym, żeby to życie, ta jednorazowa przygoda była dla ciebie pełna wspaniałych doświadczeń i wspomnień, a nie na to, żeby sąsiadka spod piątki, której nie znasz, uśmiechała się do ciebie, bo ty zrobiłeś tak, jakby ona chciała, żebyś ty zrobił. Bez sensu. Przestań żyć innym, życiem innych ludzi. Zacznij do cholery jasnej żyć życiem swoim, według swoich marzeń, według swoich oczekiwań. Kwestia druga. Nie wypowiadaj się tak, żeby nie urazić innych ludzi. Nie da się tak. Zawsze kiedyś urazisz, to się nazywa dziś asertywność i to tak było wychowywane, że w dobrym tonie jest zawsze słuchać innych ludzi, zawsze robić to, o co prosili, ale swoje zdanie ok, ale tak, żeby nie urazić kogoś, żeby go nie zdenerwować. I taka cichutka szara myszka, która jest po prostu popychana i sterowana, zauważ, że działa to mniej więcej tak, że jeżeli zaczynasz ulegać innym ludziom, inni ludzie dostrzegają, że ty jesteś w stanie zrobić dla nich wszystko, że zawsze um, ta strategia będzie funkcjonowała na zasadzie takiej, że oni cię o coś poproszą, ty to zrobisz, oni coś powiedzą, ty temu przytakniesz, to tak naprawdę żyjesz z coraz bardziej rosnącą w tobie złością, coraz bardziej rosnącą wewnętrzną frustracją i buntem, całkowicie nie umiejąc uzewnętrznić tego, całkowicie nie umiejąc pokazać tego na zewnątrz, a całkowicie nie umiejąc w żaden sposób a wyrazić ekspresji tego, kim jesteś i tego, co oczekujesz od swojego życia. I to jest destrukcyjne, bo te emocje będą w tobie się kisić, będą się w tobie kumulować, aż do momentu, kiedy po prostu staną się całkowicie nie do zniesienia i będziesz chciał się ich pozbyć. Czasami to może być alkohol, czasami to mogą być narkotyki, a, a w sporej ilości przypadków również bardzo inne, dziwne, głupie zachowania, również do tego, że możesz wybuchnąć i zrobić komuś krzywdę. Umiejętność wyrażenia własnego zdania oczywiście nie zawsze i nie wszędzie, bo wiadomo, że czasami warto ugryźć się w język i nie mówić pewnych rzeczy i czasami przemilczeć, ale wieczne milczenie, wieczne przytakiwanie, wieczne robienie tego, co inni cię poproszą, będziesz po prostu chłopcem lub dziewczynką na posyłki bez żadnej wartości, przede wszystkim bez poczucia własnej wartości. To jest strategia, która niestety się już nie sprawdza i tak naprawdę chyba nigdy się nie sprawdzała. Część osób tak próbowała cię wychować, tak próbowała ci wmówić, też otoczenia, bo dla części było to wygodne, a dla niektórych wydawało się im, że to jest właściwe. Nie jest. Musisz nauczyć się komunikować to, czego ty pragniesz od życia i też być asertywnym, nie zgadzać się na pewne prośby, pewne zachowania innych ludzi, bo niestety, niestety, ale inaczej ani ty nie będziesz szczęśliwy, choć możesz sobie wmawiać, że tak jest, bo to się będzie w tobie kumulować, ani inni tak naprawdę również nie będą z tobą szczęśliwi, bo po prostu będą traktować cię w pewnym momencie jak mebel, zamiast jak prawdziwą istotę ludzką. Coś wygodnego, coś, co ma pomóc, ale nie do końca a, towarzysko a, interesującego, nie do końca mm, będą w jakikolwiek sposób chcieli nawiązywać z tobą dłuższą relację. I ostatnia kwestia, trzecia. Jesteśmy a, stworzeni do bycia w związku, jesteśmy stworzeni do tego, żeby być z kimś, z kimś iść przez życie, żeby dzielić się smutkami, radościami, a żeby po prostu mieć kogoś u swojego boku, kto będzie dla nas atrakcyjny, kto będzie dla nas pomocny, z kim również będziemy przeżywać przygody seksualne, no bo nie ukrywajmy, że jest to też ważne dla nas.
Natomiast a, czekanie, aż ktoś się trafi na zasadzie takiego trochę amerykańskiego, magicznego, że upadnie, dziewczynie upadnie zeszyt, chłopak ją podniesie, te zeszyty spojrzą sobie w oczy i a, zaiskrzy się, czy cokolwiek innego, a po prostu oczekiwanie, bierne czekanie, aż ktoś pojawi się w twoim życiu. Zrozum, w dzisiejszych czasach, czasach perfekcyjnego przepływu informacji, warto pomóc szczęściu, warto założyć sobie konto na jakimś portalu randkowym, warto wychodzić do ludzi, bo nigdy nie wiesz, gdzie spotkasz kogoś, kto spełni twoje oczekiwania. Prawda jest taka, że ta jedna jedyna, ten jeden jedyny to jest nietrafiony koncept, bo zobacz, ile razy się w życiu już zakochałeś, wydając, kiedy wydawało ci się, że ta jedna konkretna osoba jest właśnie tą jedną jedyną, z którą powinieneś spędzić swoje życie, którą kochasz, z którą uważasz, że byłbyś w stanie być szczęśliwy. Ile razy się to w twoim życiu pojawiło? Przynajmniej dwa albo więcej, więc jak widzisz, teoria jednej jedynej nie do końca się sprawdza. Im więcej mamy gdzieś partnerów, im większej osób, większą ilość spotkamy w swoim życiu, tym bardziej wiemy, jakie mamy oczekiwania, tym bardziej wiemy, kogo szukamy. Ale to też oznacza tylko tyle, że reasumując, tych osób, tych osób, z którymi możesz stworzyć szczęśliwą, przepełnioną miłością relację, jest więcej. Wystarczy tylko troszeczkę poszukać, troszeczkę się zaangażować. Nie chodzi mi o to, żebyś biegał z tabliczką jestem samotny, proszę zainteresuj się mną, umówię się z randkę, na randkę z kimkolwiek, ale też nie czekaj jak szara myszka schowana gdzieś za kominem, aż ktoś cię dostrzeże i z tego komina, spod tego komina wyciągnie. Zacznij aktywnie szukać, tak jak i aktywnie się szuka teraz pracy, tak jak i aktywnie się szuka w życiu, tak warto aktywnie poszukać swojej drugiej połówki, bo jeżeli będziesz szczęśliwy w związku, jeżeli będziesz czuł tą miłość, będziesz czuł blisko, bliskość i ciepło drugiego człowieka, to inne obszary twojego życia będą również pełniejsze, będzie ci łatwiej, będziesz bardziej zmotywowany do tego, żeby ciężej pracować, żeby się zmienić, żeby rzucić nałogi i wiele, wiele innych kwestii. Natomiast samo znalezienie, jeżeli będziesz tylko czekać, aż zostaniesz dostrzeżony, dostrzeżona, może zająć ci wiele, wiele lat, które mógłbyś poświęcić na coś zupełnie innego. A pamiętaj, że masz tylko jedno życie, jedno niepowtarzalne, które jest jednorazową przygodą i osobiście uważam, że warto wykorzystać je na maksa. Oczywiście nie odmawiając sobie czasami imprez czy jakichś szalonych rzeczy, ale też nie niepotrzebnie czekając na cud, który może nigdy nie nadejść. A pomyśl o tych trzech strategiach, pomyśl o tym, czy nie warto je zmienić. Jeżeli chciałbyś, zapraszam Cię bardzo gorąco do naszego programu Wyzwanie dziewięćdziesiąt dni, gdzie pierwsze trzy dni możesz przetestować całkowicie za darmo, a na stronie w w w kropka wyzwanie dziewięćdziesiąt dni kropka p l. A daj łapkę w górę, jeżeli spodobał Ci się ten materiał, większa ilość osób będzie mogła go zobaczyć. Napisz również komentarz ze swoimi przemyśleniami, jestem tego niezmiernie ciekaw. Zrób share na swoim Facebooku. I oczywiście zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami, które do Ciebie przygotowujemy. A do tego czasu, jak zawsze, do następnego razu, miej dzisiaj wspaniały dzień, a ja uciekam do morza. Trzymaj się, cześć!